To już trzecie korale w tym tygodniu.
No ale to jest wyjątkowa okazja. Zobacz, jakie są piękne. Poza tym to jest ojczyzna bursztynu.
Nie mamy pieniędzy.
No to pożycz.
Znowu?
Chcę mieć Florkę, ale nie mogę wrócić do Darka. Nie chcę przede wszystkim. Co? Mam wrócić, żeby mu dać się? Zapłodnić?
Bo bez tego trudno zajść w ciążę.
Boże, co za element. Słuchaj, bo ja sobie upatrzyłam te korale do tej sukienki, co myśmy ją wczoraj kupili. Zobacz, one ją ożywią.
Masz. To jest wszystko, co mamy.
No jej, no to najwyżej skrócimy pobyt. Ty przestań się ze mną ciągle kłócić o pieniądze.
Nie kłócę się z tobą, tylko nie mam skąd brać.
Z konta. Trzeba więcej zarabiać, wiesz?
A pani reflektuje z tych korali, bo ja jestem zainteresowana.
Ale chwileczkę, chyba się zastanawiam, prawda? Ja też proszę szaszłyk.
A, skończyły się.
A jak to się skończyły? Chcę szaszłyk.
No już nie mam, ale może żeberka albo baraninkę.
No a to co to jest?
A, to taki nie do końca wysmażony. Odłożyłam dla siebie.
A, no to proszę mi go nałożyć.
A,
Ale proszę pani, bez dyskusji. Ja tu jestem gościem, pani jest po to, żeby mi nakładać. Pani ma z tym jakiś problem?
proszę.
To na pewno chcesz ją wyrzucić?
Skończmy wreszcie tę dyskusję, ona ma złą energię.
Ja nie wyczułem.
Aha, czyli jak zwykle uważasz mnie za wariatkę, tak? No to proszę bardzo, powiedz to, tak? Uważasz mnie za wariatkę, tak?
Że nie uważam cię za wariatkę, uważam, że to jest bardzo ładna toaletka.
Ale ja jej nie chcę, człowieku, możesz to zrozumieć? Emanuje z niej smutek.
To zanieśmy do desy, ktoś się ucieszy.
To zanoś, proszę bardzo, ja z nią skończyłam.
Ja nie miałem jak do pani dotrzeć. Nie zostawiłaś mi telefonu.
Czekaj, do jasnej cholery, kim jest ta pani?
Jasnej cholery, nie mów do mnie Jake.
Jestem Kuby następną żoną.
Aha, to bardzo mi przyjemnie.